Moje must have do torebki na lato. Po pierwsze, ten puder Wonder Match Eveline ma bardzo dobre krycie, ale kocham w nim to, że ma S P F trzydzieści, więc nie dość, że możemy przykryć jakieś dziury, które zrobiły się w makijażu, to jeszcze dodajemy sobie trochę ochrony przeciwsłonecznej. Wiadomo, że to nie jest dużo, ale zawsze coś. Po drugie, te mgiełki z Rossmanna. Ja kocham tą o zapachu kawy. Słuchajcie, pachnie jak tiramisu. Można się nią fantastycznie odświeżyć w lato i pachnieć jak mrożona kawa. Po trzecie, mój ulubiony letni trik to używanie kremu z S P F-em jako kremu do rąk. I ja do torebki nie wkładam kremu do rąk, tylko krem z S P F-em, byle jaki, taki, który jest na promocji i dzięki temu nasze dłonie pozostaną dłużej młode. I mój ostatni must have to chusteczki antybakteryjne, dlatego że fantastycznie sprawdzają się do przetarcia pach wtedy, kiedy robi się zbyt gorąco i antyperspiranty po prostu nie wytrzymują. Można też użyć sprayu antybakteryjnego, ale uważajcie, żeby sobie okolic pach nie wysuszyć. A jaki jest wasz must have do torebki na lato?